Cześć! Witam ponownie na kolejnym vlogu na moim kanale. <laughs> Michalina jest tu na dole i też się z Wami wita. Także witamy, witamy, witamy i zapraszamy na kolejnego vloga. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, no to zachęcam. Bardzo będzie mi miło, jak klikniecie też łapkę w górę. Także lecimy z tym vlogiem. Słuchajcie, zacznę od tego, że właśnie nagrałam na TikToka krótkie 5 faktów o mnie, randomowe 5 faktów o mnie, żeby poznać się lepiej. Tak pomyślałam, że faktycznie tak gadam, gadam i gadam, ale w sumie żadnych konkretów do poznania mnie nie dostaliście. Także stwierdziłam, że podzielę się z Wami kilkoma randomowymi faktami w tym vlogu o mnie. I zacznę od jednego pierwszego vloga, bo ostatnio Wam mówiłam, że ja pochodzę z Lublina, często tam jeździmy i tak dalej. Także pierwszym randomowym faktem, żebyście mnie trochę lepiej poznali, będzie to, że pochodzę z Lublina, a mieszkam aktualnie na Śląsku. A jak to się stało? Tak to się stało, że byłam sobie na wakacjach w Portugalii z moją siostrą na Eurotripie ze Student Travel. By the way, jeżeli ogląda mnie jakiś student, bardzo polecam to biuro podróży. Byłam tam na kilku wyjazdach i każdy wspominam cudownie, a na jednym z nich właśnie poznałam już mojego obecnego męża. No i ja sobie mieszkałam w Lublinie, studiowałam, Michał sobie mieszkał na Śląsku, również studiował wtedy budownictwo. I byliśmy ze sobą pół roku na odległość. No i tak się zastanawialiśmy, co dalej i tak dalej. Ja osobiście, jak coś to na nie płaczę, tylko tak gadam. I ja osobiście miałam tak, że bardzo byłam przywiązana do Lublina, do mieszkania z siostrą. Chcesz jeść? <laughs> Do mieszkania z moją siostrą, bo wynajmowałyśmy razem stację, do pracy jako kelnerka. Bardzo lubiłam też moje studia, bo studiowałam sobie zarządzanie. No takie, wiecie, basicowe życie małolatki, bo tak naprawdę kiedy poznawałam Michała, miałam lat 19. Wiecie, w międzyczasie nakarmię Michaśkę. Miałam lat 19, więc młodo się poznaliśmy. Michał jest ode mnie 2 lata starszy, więc miał lat 21. No i tak sobie żyliśmy na odległość, widywaliśmy się ze sobą co 2 tygodnie i ja stwierdziłam, że dobra, mimo że kocham Lublin, kocham moje życie, to Ryzykuję. Wóz albo przewóz. Zakochaliśmy się w sobie od pierwszego wejrzenia. Ja sobie już nie wyobrażałam wtedy, żebym nie była z Michałem, nie? Rozumiecie? Nastoletnia miłość, tak wszyscy mówili. Ale nie. Nie ma. Nie ma nastoletniej miłości. Już jest dorosła. Dojrzała miłość. Małżeńska. Rodzinna. <laughs> I dobrze, że to zrobiłam, bo postawiłam wszystko na jedną kartę, rzuciłam studia w Lublinie, rzuciłam pracę, no kelnerki, więc tam dużo nie musiałam, wiecie, rzucać, wypowiedzenia nie miałam. Wynajęłam sobie stację w Katowicach i się przeprowadziłam. I tak z dniem 1 sierpnia 2019 roku rozpoczęłam moje życie na Śląsku. Rozpoczęłam moje życie na Śląsku i jestem bardzo na przestrzeni lat zadowolona, że taką decyzję podjęłam. Co prawda mam daleko do rodziców, do mojej siostry, do dziadków, do rodziny, ale mam tutaj już swoją rodzinę, mam swoje życie i dzięki tej decyzji taka się byłam, nauczyłam być takie jeszcze bardziej samodzielna, taka dorosła, ale też poznałam cudowne osoby tutaj na Śląsku. Nie tyle jakby z mojego męża, co mamy tutaj naprawdę cudownych przyjaciół. Mamy tutaj blisko rodzinę od strony Michała, więc jakby nie jestem taka, wiecie, samotna od razu. No i słuchajcie, przeprowadziłam się do tych Katowic w 1 sierpnia, więc miałam 2 miesiące do rozpoczęcia studiów. No i zarekrutowałam się w wakacje na inżynierię biomedyczną. No i miałam studiować inżynierię biomedyczną na Uniwersytecie Śląskim w Katowicach. A akademik od października przydzielili mi w Sosnowcu. Więc tak przyszedł już tak tydzień, bo bodajże został do rozpoczęcia studiów i tak rozmawiałam z Michałem i tak sobie mówimy, kurczę, ja mam mieszkać w Sosnowcu. Czekajcie, bo mi kamera mówi, że dużo długo już gadam. Ja mam mieszkać w Sosnowcu, studiować w Katowicach, pracować w Katowicach, a Michała mieć w Gliwicach. No i Michał tak samo, jakby wszystko w Gliwicach, musiałby do mnie jeździć do Katowic, do Sosnowca. No i tak siedzieliśmy, siedzieliśmy i tak mówię, kurde, w sumie inżynieria biomedyczna, tak ona to zarekrutowała. No ja ogólnie jestem, wiecie, taka trochę zakręcona. I Michał do mnie mówi, to dawaj na Polibudę Śląską. Ja sobie myślę, Polibudę Śląską? Michael, ja średnio znam maturę z matmy. Co prawda matmę uwielbiałam, uwielbiam dalej, ale matura mi nie poszła. No i mówi, dawaj, ryzykuj, zapisz się. No i tak zrobiliśmy, słuchajcie, zarekrutowaliśmy mnie na Politechnikę Śląską i dostałam się na zarządzanie i inżynierię produkcji w Gliwicach. No i na Wydziale Mechaniczno-Technologicznym, tak wiecie, poważnie, dorośle, mądrze. I mówię, dobra, ryzykujemy, idę na to, nie? No i słuchajcie, to była naprawdę tak cudowna decyzja. Poznałam moją bestię, z którą mam kontakt do dzisiaj. Przede wszystkim skończyłam naprawdę te studia. I już się najadłaś?
Skończyłam te studia i zaraz Wam dopowiem dalej, tylko Michaśkę odbiję. No, więc skończyłam te studia. Zebrałam tak dużo wiedzy w przeróżnych tematach, bo nie dość, że to były, wiecie, studia z zarządzania, więc taką wiedzę też jakościową tam zdobyłam, potem mogłam to właśnie wykorzystać w pracy, taką z optymalizacji produkcji, no nie będę Was zanudzać, ale te studia dały mi naprawdę tak dużo, uwielbiałam je, uwielbiałam chodzić na tę uczelnię. Oczywiście wiadomo, były też momenty, że mi się nie chciało, no jak każdemu studentowi, tak? Ale ogólnie studia wspominam cudownie. I przez to, że zapisałam się na te studia, na nie się dostałam, to też przeniosłam się do akademika w Gliwicach. No i mieszkałam sobie w akademiku w Gliwicach, co też wspominam po prostu jako naprawdę jeden z lepszych momentów mojego życia, czyli takie studenckie życie. No i tak oto, słuchajcie, przeminęły mi lata na studiach. W międzyczasie Michał mi się oświadczył, wzięliśmy ślub tuż po obronie mojego inżyniera. No i teraz mamy dziecko. I mam w życiu to, czego pragnęłam. I jestem tak szczęśliwa. <laughs> Także słuchajcie, to był taki krótka opowiastka o mnie, jak się znalazłam w miejscu, w którym jestem. Może ktoś sobie to przeskipuje, ale myślę, że fajnie, że jeżeli mnie oglądacie, to trochę mnie poznacie, a nie tylko to, co mówię teraz, tylko ogólnie trochę o mnie przyszłości, o mojej przyszłości i o tym, jak się tu znalazłam i ogólnie chciałam się właśnie z wami podzielić po prostu, kim jestem <laughs> tak naprawdę. Także taki krótki fakt o mnie. Jeszcze coś tam dzisiaj wam o mnie z chęcią poopowiadam, żebyśmy poznali się lepiej i żeby wam przyjemniej się mnie po prostu oglądało, żebyście wiedzieli, kto do was gada. Także jestem już z Michaśką w jej pokoju i teraz naszej trochę klasyki, czyli mój ulubiony tekst, zabawa na macie. <laughs> Idziemy się bawić, to brzmi, jakbyśmy się boksowały i byłyby jakieś zapasy, ale nie, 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 moi mili, nie, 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 my się tutaj bawimy pluszakami, książeczkami, stolikiem manipulacyjnym, pchaczem. Michalina już ogarnia i powoli idzie przy nim. To jest niemożliwe, jak ona rośnie. Także trochę naszej codzienności, a ja sobie jeszcze zrobię kawkę, bo dziś wypiłam tylko jedną, a jak widzicie, nie wiem, czy to już powiedziałam, czy nie. Jezu, ja jestem strasznie zakręcona. No taka właśnie jestem, kolejny fakt o mnie, naprawdę jestem fest zakręconym człowiekiem. Jestem już pomalowana, jestem już ogarnięta, bo dzisiaj nagrywam trochę później dla Was. Nie taki klasyczny vlog od rana do nocy, tylko trochę kilka wstawek z opowiadania o moim życiu, o mojej codzienności, ale też przeszłości i myślę też o przyszłych marzeniach. I co? No właśnie jest tak późno, bo Michaśka dzisiaj wstała bardzo wcześnie, bardzo wcześnie zaczęłyśmy zabawę i też poszła na drzemkę. I spała na tej drzemce 2 godziny znowu, także ja jestem po raz kolejny przeszczęśliwa, bo ona śpi tyle, ile powinno spać dziecko.
To jest naprawdę szczery uśmiech, uwierzcie mi. I ja te 2 godziny mogłam przeznaczyć na rozmowę z moją siostrą, bo była na weekendowym wyjeździe, więc musiałam usłyszeć weekendowy update, co się u niej wydarzyło w życiu, bo nie gadałyśmy, żeby sobie nie przeszkadzać w weekendzie z rodzinami. I jeszcze posprzątałam chatę, więc mam teraz czysto, mogę się w cudownej atmosferze bawić z córką i pić sobie kawkę. Także jak o kawce mowa, idę sobie ją zrobić. Au! Muszę związać włosy, bo z tobą się nie da po prostu. Aha. Jednorożec. A co ten jednorożec mówi do ciebie? Co on opowiada? Czy ty mu opowiadasz? Oj, matka na czymś siadła. Pszczołę włączyłam tyłkiem. <laughs> Proszę, twoja pszczółka. <laughs> Nietypowy kadr, witam z podłogi. <laughs> Przyszłyśmy z Michaliną poleżeć trochę na ziemi. Na płytkach, tak? Tak naprawdę uciekamy przed robotem, bo puściłyśmy robota i Michalina zazwyczaj go lubiła, a teraz ma jakiś czas, że się go boi i ucieka przed nim, ale jest też go dalej ciekawa, więc niby do niego biegnie, ale się chowa, więc przyszłam z nią patrzeć po prostu na robota, żeby miała zabawę. No, także ona se, wiecie, chowa się przy mnie, ale ogląda. Mam nadzieję, że dobrze ją rozumiem. <laughs> Nie rozumiem po dziecięciowemu, ale wydaje mi się, że o to jej chodzi, czyli chce oglądać, ale woli mieć mamę obok. Także ja se ległam, bo bolą mnie trochę plecy, bo muszę iść do fizjoterapeuty, bo staram się Michalinę dobrze, wiecie, podnosić, nosić i tak dalej, ale odkładam ją do łóżeczka nisko, jak śpi i jednak ciężko mi jest to zrobić jakby prawidłową pozycją, więc wtedy trochę te plecy szarżują, a ona się w nocy budzi dość często, więc ten ruch mamy dość często. Więc muszę chyba pójść do fizjo, ale na razie sobie poleżę chociaż na plecach i się zregeneruję, jeszcze trochę powiszę na drążku, bo to też pomaga, zawsze tak odpuszczają, wiecie, te mięśnie. Polecam tak na chwilę se zawiść, na drążku zawisnąć i wtedy pomaga. Także se leżymy i zaraz musimy podgrzać obiad, bo już zaraz 14, a my jesteśmy tylko po śniadaniu, nie Michalina? Dzisiaj jadłyśmy omleta. Michalina jadła omleta, ja też. Miałyśmy sobie babskie śniadanie. A teraz podgrzeję obiad. Dzisiaj jest to szczęście, że podgrzewam tylko, ponieważ zrobiłam wczoraj lasagne. Dobra ze mnie pani domu. I lasagne mamy dzięki temu na 2 dni. Także dzisiaj kończymy ją jeść. Michaśka ma swoje wołowinkę z warzywami, że odgrzewamy dzisiaj tylko i będziemy jeść, ale to już poczekamy na Michała i zjemy sobie całą rodzinką.
Wytrzymamy jeszcze parę minut. I co jeszcze chciałam wam...
On mnie atakuje! Michalina! Mamy robota atakuje! Aaaa! O! Uciekamy! Uciekamy przed robotem! Szybko! Szybko! Szybko!
Nie uciekasz? Nie boisz się? Nie, już się nie boisz? Zaraz cię przejedzie. Szybko, szybko, uciekamy! Uciekamy! <laughs> Uciekłyśmy, tak? Jesteśmy bezpieczne, ale spinner twój został. Szybko po spinner! Szybko, szybko! Mamy! Mamy! Uciekamy do pokoju z zabawkami! Szybko! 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 To jak ona daje radę raczkować całymi dniami, to ja nie wiem, mnie po chwili już <laughs> Chodź! Chodź, bo nas zje ten robot. Nie, dobra, nie straszy jej. Nie zje nas. Żartowałam. Żartowałam, nie zje nas. Ale uciekamy do zabawek. Dawaj. <laughs> Dawaj. Chodź. Idziesz? Idziesz? <laughs> No chodź, chodź do mamy. Idzie, grzeczna. Patrzcie. Halo, ja cię tu chwalę, ty nie idziesz? Idę. Idę, mamo. Posprzątałabyś ten bałagan. Nie posprzątam. Ja muszę. No i patrzcie, zostało już tylko tyle lasagne. Kurczę, trochę za mocno przypiekam w airfryerze, ale mój mąż lubi taką przypieczoną, także będzie zadowolony. Także nie wygląda na żywo tak spalona jak na <laughs> filmiku, ale daję słowo, wyszła pyszna. Zajadaliśmy się naprawdę. Takie zrobiłam całe i poszło wczoraj pół, <laughs> dzisiaj jedzie drugie pół. A jak jesteśmy przy jedzeniu, to kolejny fun fact o mnie. Słuchajcie, mój organizm nienawidzi jajecznicy. I to nie jest tak, że to jest jakiś mój, wiecie, wymysł, że mi nie smakuje, bo ja uważam, że ona jest smaczna. Ale mój organizm kiedyś, nawet węch, teraz już został tylko smak, z węchem się uporałam, nienawidzi jajecznicy w ten sposób, że reaguje obustronnie rewolucjami. Wystarczy łyżka jajecznicy i tak właśnie reaguje. Słuchajcie, to nie, naprawdę to nie jest żart. Ja zjadłam raz jajecznicę pół godziny przed pociągiem z Radomia do Lublina. I te półtorej godziny w pociągu spędziłam w łazience. I to było najgorsze półtorej godziny w moim życiu.
Ja myślałam wtedy, że naprawdę umrę, umrę. I od tamtej pory już nie dałam, ja nie zjadłam ani razu jajecznicy, a to była jakaś tam któraś próba, nie? Moja po momencie, kiedy... Bo to się w ogóle stało randomowo, słuchajcie. Ja jak byłam mała, jadłam, potem nagle coś mi się odkleiło i jak mieszkałam w akademiku, raz zjadłam. I od tamtej pory właśnie mój organizm tak reaguje na jajecznicę. A jajka na twardo, na miękko, omlety, to jest moje ulubione śniadanie. Dziwne? Wiem. A, cześć Kwiatek. <laughs> Wiem, wiem. Także to jest mój fun fact o jedzeniu. Ma czy niunia? To mama tam siądzie i ci popcha tego picia. Może być? <laughs> Fajny? Od babci dostałaś, tak? O. Jest już mąż, także jemy sobie wspólnie obiadek. Mężu, proszę powiedzieć, jak smakuje Ci moja lasagna?
Bardzo.
Bardzo? W skali od 0 do 10?
8,5.
8,5? A co nie pasuje?
Wszystko.
Ale to dlaczego nie 10, skoro wszystko pasuje?
Na 10 musi być olśnienie.
Ja olśnienie? A czy jakakolwiek moja potrawa miała 10 w twojej skali?
Żadna potrawa. W moim życiu nie miała 10 na 10 i nie będzie miała, bo to jest poza skalą.
10 to jest poza skalą? 10 jest w skali.
No. Zawsze coś można zarzucić.
Mhm. Masterchef się <laughs> znalazł. A jakbyś na przykład zjadł w gwiazdce, w restauracji z gwiazdką Michelin?
No to pewnie było 5 na 10.
5 na 10.
No.
Najlepsze to by były kebaby, co?
Stosunek jakość cena.
Jakość cena, no tak, to jest bardzo istotne. Michalina na przykład zachwala większość jedzeń, które jej podaję, ale najczęściej to ze słoika. <laughs> Bo je tylko podgrzewam. Dziecięce gotowanie mi nie wychodzi zbytnio, ale dla dorosłych mi wychodzi. Myślę, że 8,5 to i tak jest bardzo dobrze jak na lasagne. Idziemy jeść. Michalina mu się do papierów dorwała. <laughs> To była czysta komedia. Chciałam... <laughs> Dumna jesteś z siebie? Tak? <laughs> Dobra, mąż się tam bawi z Michaliną. Jego kolej. <laughs> Zaraz idziemy na jakiś spacerek, bo zamówiliśmy sobie nianię elektroniczną. Stwierdziliśmy, że to już czas, żeby Michalina spała w swoim pokoju beze mnie, bo na razie śpi w swoim pokoju, ale ja śpię tam z nią i jest mi bardzo przykro, nie jestem nauczona spać bez Michała, bo tutaj kolejny fun fact. Totalnie nienawidzę być sama.
Ja mam od dziecka tak, myślę, że przez to, że zawsze miałam pokój z siostrą, potem jak wynajmowałyśmy mieszkanie, też mieszkałyśmy razem, potem mieszkałam w akademiku, gdzie było zawsze mnóstwo ludzi, a na tej stacji w Katowicach, jak mieszkałam sama, to ja byłam, słuchajcie, tak obsrana co noc, że ja nie dawałam rady spać, nie? Naprawdę. No więc potem 2 miesiące na szczęście tylko tam mieszkałam sama, potem mieszkałam już w Gliwicach, w akademiku, no i tutaj mieszkam teraz z mężem i z córką. No i słuchajcie, jak mój mąż jedzie gdzieś na delegację, to ja jestem tak już w środku, taka <laughs> sama, samotny wieczór. Ja dzwonię po Karolinę, żeby do mnie przyjechała.
Patrzcie, co to dziecko robi. Zaklinowałaś się, tak? Chcesz wózek na spacer wyprowadzić? Proszę, no.
Myślałem, że idziemy z Michaliną na spacer, a ona
Ona idzie z wózkiem, zobacz ile przeszła, <laughs> aż tam dotarła.
To po co ci ten wózek, ty? To?
Idziesz na piechotę?
No.
Patrz jak biegnie. O Jezu.
Daj, nagramy jeszcze raz, czekaj w drugą stronę.
Kupiłam nam takie w Dealzie dwa aloesowe picie, jakieś nowe, niby z kolagenem. Zobaczymy, jak smakuje. I przyjechaliśmy sobie do parku na spacerek. No to jest mój ulubiony park. Park w Świerklańcu. Zawsze Michała namawiam, żebyśmy tu przyjechali, a on tak jakoś nigdy nie chce. <laughs> Nie wiem, czemu nie lubisz tego parku, ale ja lubię. Moi rodzice jeszcze się też polubili i jak z nimi są u mnie i chcą gdzieś wyskoczyć na spacer, to właśnie tu wpadamy. Ale on jest super, ma właśnie bardzo fajne drogi. Już się nie mogę doczekać. Jak Michalina przyjedzie tutaj nie w wózku, tylko na rolkach, na hulajnodze, na rowerku, będziemy sobie tutaj z nią pomogli przyjeżdżać. Będzie super. Także trochę sobie pospacerujemy. Nie najcieplej, ale nie najzimniej, nie?
No.
Przyjemna pogoda.
Powiedzmy.
O, Michałowi trochę zimno w głowę, bo nie wziął czapki, ale widocznie nie był nastolatką, która <laughs> nie chodziła bez czapki. Dotarliśmy właśnie. Przepiękny pomniczek i tam patrzcie, dalej jest staw w tle. I on ewidentnie jest jeszcze zamrożony, ale tak... O! O! Oh my god! To się łamie. Ja się wystraszyłam. O Jezu. <laughs> Czyli jednak ten staw, o którym właśnie mówiłam, jest taki jak to pode mną. O, się wystraszyłam, nagle coś zaczęło się pode mną załamywać. Choć może tędy będzie łatwiej. <laughs> Się wystraszyłam.
Ja już kończę tego vloga na dzisiaj. Mam nadzieję, że poznaliście mnie trochę lepiej dzięki temu vlogowi. I mam nadzieję do usłyszenia w kolejnych vlogach. I nie zapomnijcie subskrybować i lajkować i komentować, żeby moje filmy dotarły do większej liczby osób, a subskrybować, żebyście byli na bieżąco i oglądali mnie dalej. Mam nadzieję, że tak będzie. Dzięki jeszcze raz. Pa, pa.